Dobra. To lecimy do ogniska i teleportujemy się, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Ale przypuszczam, że do Szulwy. Tak jest, do Szulwy. Szulwa. Lewo, prawo, przód, tył. Zobaczymy. On jeszcze tu jest? Tak. Dobra, wyjrzymy tutaj. O! Invasion! Jak świetnie. <laughs> Właśnie o tym marzyłem. No cóż, wynika z tego, że mamy okazję zarejestrować prawdziwą inwazję. Wybierzemy rapier Ricarda. Wyleczę się jego zaklęcie. No ale i tak mnie zaraz zabije. Wow! Nieźle to wymyśliłeś, stary. <laughs> Jakoś nie idzie mi dobrze. Na razie uciekłem, ale to tylko na razie. A, spróbuj mojego zatrutego rapiera. <laughs> Nie idzie tak źle. Ale zaraz zginę. <laughs> O, cholera. Czy to już po mnie? Nie.
Ach. Jesteś zatruty. Ucieka mi. Zginął! O Boże, niesamowite. Ja zabiłem Invadera? Ja? <laughs> Najgorszy gracz w historii? Zabiłem Invadera, dostałem za to ludzką kukłę. Huh. A oprócz tego mam satysfakcję, że mi się udało. A to wszystko dlatego, że użyłem zatrutego rapiera. No cóż, nie wiem, co powiedzieć.